To jak to, panowie, jest z tym podejściem do naszej reprezentacji, tak dziennikarzy, jak i ekspertów? Bo pamiętam, Tomek, rok dwa tysiące drugi, kiedy byliście w Korei i w Japonii i tam doszło do takiego konfliktu między kadrą a, a dziennikarzami. Też no, nie było wam w smak, że, że jednak jesteście w jakiś sposób krytykowani. Teraz ta...
Nie, to, to wtedy nie chodziło no, konkretnie o krytykę. Tam po prostu już yy, zwłaszcza dwóch dziennikarzy, no niestety troszeczkę w prywatne rzeczy yy, za bardzo wchodziło i to na, na forach czy to w gazetach yy, pisywali. Po prostu byliśmy obrażani, ale nie nic związanego o, z piłką wtedy, nie było z krytyką. Był, było coś takiego. Ja uważam, że, że teraz, tak jak, tak jak
Właśnie, bo to druga część mojego pytania, jak to ma się do obecnej sytuacji. Dostali lanie od części ekspertów nasi piłkarze, zwłaszcza trener Smuda.
ja uważam, że
Powinno się czy się nie powinno, bo to już urasta do ogólnonarodowej dyskusji.
ja uważam, że na razie nie dostali. Ja uważam, że na razie, ja uważam, że na razie nie dostali. Ja uważam, że naprawdę wszyscy tej reprezentacji byli bardzo przychylni przez te dwa lata, mimo wszystko, że niejednokrotnie można, dziennikarze mieli pole do popisu i mogli, mogli krytycznie podchodzić. Oczywiście były, były jakieś odnośnie ustawiania zespołu, odnośnie zawodników, czy ten jest przydatny bardziej, czy tamten, ale to jest, to jest normalna, normalna rzecz i zawsze było tak i zawsze będzie, ale to, że mieli taki parasol ochron, ochronny zawodnicy i po części jeszcze go, jeszcze go mają, to widać, to widać, ten balon został tak nadmuchany, tak napompowany.
No to jest merytoryczna dyskusja, tak?
Oni tak naprawdę, zawodnicy myślami byli tylko to, że nie mają innego wyjścia, tylko muszą koniecznie awansować grupy. Oni nie byli przygotowani do tego, że oni mogą nie awansować i wtedy może na nich się krytyka zwalić. Myślę, że troszeczkę to też no, nie pójdzie im, nie pójdzie. Myślę, że powinni być bardziej na to inaczej może, powinni bardziej być na to przygotowani, że jeżeli coś nie pójdzie, to co wtedy będzie?
Mateusz?
Ja to patrzę na całą tą historię w dwóch aspektach. Po pierwsze, futbol to jest dialogiem i jak ktoś tego nie rozumie, to proponuję wczorajsze hiszpańskie gazety, gdzie mocno dostało się trenerowi Vicente del Bosque za wyjście bez napastnika, gdzie Hiszpania też zremisowała mecz z reprezentacją Włoch, a, a mimo wszystko ta, ta publiczna dyskusja na temat gry reprezentacji Hiszpanii była, była obecna, chociaż wydaje mi się, że Hiszpania w przekroju całego meczu to grała trochę lepiej od, od reprezentacji Polski w rywalizacji z Grecją. Po drugie, to jest jakby też taka nasza polska rzeczywistość, że u nas jest wszystko albo białe, albo czarne. Jak popatrzymy, trzy miesiące przed turniejem Najczęstsze głosy: nie mamy żadnych szans. Tu problem, tu problem, tu problem, tu się nie składa, tu się nie składa, tu, tu nic z tego nie wynika. Dwa tygodnie do turnieju, oddana A dwa, mm, gdzie...
No dwa to była na dzień przed turniejem.
No ale nie, no gdzieś tam zebranie, zebranie na najwyższym szczeblu państwowym, apel do, do szefów redakcji polskich mediów, żeby wszystko przedstawiać w jasnych kolorach i nagle zrobiło się, nie wiem, ogólnonarodowe słońce i wszystko widzieliśmy w białych barwach. Yy, za chwilę to gdzieś prowadzi do tego, że nie będzie można rozmawiać konstruktywnie w, o piłce, analitycznie, wytykać błędów. Bo ja się mogę nie zgadzać z Wojciechem Kowalczykiem, że pierwszy mecz to była kompromitacja i się nie zgadzam. Widziałem fragmenty dobre, widziałem fragmenty bardzo słabe, widziałem historie niepokojące. Natomiast no dzisiaj gdzieś, nie wiem, publiczne piętnowanie Tomasza Hajty za to, że przyszedł do Cafe Euro i powiedział, że polska drużyna źle stała w defensywie, że widać po Beniszu, że nie grał, że Perkis ma problemy koordynacyjne z wyprowadzeniem piłki, że brakowało współpracy między formacjami, że Rafał Murawski w drugiej połowie wyglądał źle, że schowany był w drugiej połowie za zawodników rywala Kuba, że kompletnie nie wyszedł mecz Rybusowi, że była dziura między Lewandowskim a linią pomocy i że Obraniak pobiegał w tlenie, nie popracował w defensywie. To wydaje mi się, że to są jakby normalne historie do analizy, plus to, że nie wiem, zwrócono uwagę, że trener Smuda nie zrobił zmian, tak? To wydaje mi się, że no po to się zaprasza ekspertów do studia, byłych piłkarzy, yy, dziś trenerów, żeby analizowali całą sytuację. A u nas to jest tak, yy, trochę takie hasło, kto nie jest z nami, jest przeciw nam. No można z całego serca kibicować drużynie, natomiast no, wykonujemy taki zawód, a nie inny. Ktoś jest prowadzącym program, ktoś jest ekspertem, ktoś gdzieś zjadł yy, zęby na piłce. No nie wiem, odpowiedź trenera Smudy w tonie, że, że niech sobie Hajto przypomni mecz z Koreą, to jest w ogóle dla mnie nie na poziomie. Bo tak naprawdę dzisiaj, jak się zastanowimy, to z całym szacunkiem dla Franciszka Smudy, to troszeczkę więcej na razie dla reprezentacji zrobili i Wojciech Kowalczyk, i Tomasz Hajto, niż trener Franciszek Smuda, bo na razie trener Franciszek Smuda to w spokoju brał swoją pensję przez trzy lata i zagrał pierwszy mecz o punkty. Być może za pięć sześć dni będziemy wszyscy Franka nosić na rękach, jak awansuje do ćwierćfinału, bo zagramy dwa dobre mecze z reprezentacją Rosji i, i Czech. Natomiast no, dzisiaj gdzieś tam, nie wiem, obrażanie się na krytykę, na jakieś takie analityczne wątki, to, to w moim przekonaniu nie ma absolutnie żadnego sensu, bo każdy trener jest poddany krytyce. Pamiętamy, chłopcy zrobili zupki w dwa tysiące drugim roku, było ogólnonarodowe larum. My dzisiaj dojrzeliśmy jako społeczeństwo. Zauważcie, że dzisiaj nikogo nie boli To, że zarabia Błaszczykowski na eskorcie McDonald'sa, czy, czy zarabia na Biedronce. Nikogo nie boli, że Franek się przyjaźni z Adamiakową. Nikogo nie boli to, że Wojtek Szczęsny jest w Pepsi, Robert Lewandowski w Gillette, że sobie chłopaki zarabiają. Są osobami publicznymi,
Pracowali na to?
pracowali na to, są poddani krytyce, są pod ostrzałem paparazzi, są jakby cały czas gdzieś pod naciskiem mediów, ale też z racji tego, że są tam, gdzie są i że są często w telewizji, w radiu, w gazetach, w internecie, to gdzieś tam ktoś wykonuje badania i z takich względów zatrudnia tych panów do swoich reklam i płaci im za to dobre pieniądze.
Robi ranking najbardziej medialnych postaci, tak?
Także, także ja myślę, że, że nie wiem, no być może troszeczkę więcej spokoju, więcej luzu, bo mam wrażenie, że u nas to jest wszystko na spince. Ja bardzo często oglądam telewizję włoską czy hiszpańską, tam nie wiem, trener przegrywa ważny mecz, zostaje odpytany, padają głosy ze studia, tro-, trochę się wszyscy pośmieją, no, no co się stało? W piłce się wygrywa, przegrywa albo remisuje. Życie toczy się dalej, idzie się do domu, ma się rodzinę, ma się inne problemy. Także gdzieś tam prowadzimy jakiś dialog zawodowy, natomiast no, żeby potem sobie wyliczać, kto gdzieś coś zawalił, kto czegoś nie zrobił, dla mnie to jest jakby kompletnie bez sensu i, i są to historie niezrozumiałe.
Tomek, chciałbyś jeszcze coś podsumować? Czy już wszystko zostało powiedziane?
Ja myślę, że, że tutaj już po Mateuszu nie ma, nie ma, nie ma co, co dopowiadać. Wszystko to, co najistotniejsze chyba powiedział.
My mamy dla Was, drodzy Państwo, koszulkę reprezentacji Rosji. Myślę, że to prezent, który rozdamy Wam na Facebooku, w konkursie facebookowym na profilu sport kropka p l będzie bardzo dobry, bo to będzie przegrana dzisiaj reprezentacja i warto taką pamiątkę sobie zachować chyba.
No oby, patrzmy dzisiaj panowie na, na reprezentację Polski i, i chcę zobaczyć dzisiaj reprezentację agresywną, twardą, od pierwszej minuty. Chcę zobaczyć drużynę konsekwentną, zdyscyplinowaną, dobrze zorganizowaną. Chcę drużynę zobaczyć, która oczywiście będzie miała fragmenty, gdzie spróbuje zagrać pressingiem, bo to jest gdzieś taki stempel Franciszka Smudy, ale chcę też zobaczyć drużynę mądrą, wyrachowaną, która Tomek dobrze stoi w defensywie, gdzie są zachowane właściwe odległości między zawodnikami.
Proporcje.
Chcę zobaczyć drużynę, która sobie nie zamyka jakby możliwości zagrania skrzydłem, bo tak było w, bardzo często w tym pierwszym meczu, że brał stoper piłkę, biegł do bocznego obrońcy i tam się robił tłum i, i zaczynaliśmy mieć problem. Chcę widzieć chłopaków naładowanych, pewnych siebie. Chcę zobaczyć strzały z dystansu, chcę zobaczyć, że Obraniak gryzie trawę. No, no wielu rzeczy potrzebujemy, no i, i ja jednak czekam na jakieś też zmiany w trakcie spotkania, bo, bo muszę <laughs> powiedzieć, że mnie mocno zdziwiła jakby ta argumentacja trenera Smudy, że, że on nie chciał zmieniać, bo, bo zdawał sobie sprawę, że zawodnik jak wchodzi z ławki rezerwowych nierozgrzany, to może przez chwilę gdzieś tam zasnąć, nie być przygotowanym i to gdzieś później przełoży się na problem drużyny. No, to jest taka teoria mocno naciągana, bo gdyby nie wszedł Di Natale, to pewnie z Balotellim Włosi niekoniecznie by strzelili bramkę.
No Salpingidis był chyba najlepszym przy-, przykładem, że można wejść i zrobić wiele.
Czy, czy, czy Salpingidis. No, absolutnie, no, zmiany są częścią futbolu i gdzieś tam yy, Była ta przygotowana podobno zmiana Pawła Brożka, co widzieliśmy, Paweł był tam przebrany, potem sytuacja się skomplikowała, być może w tym amoku karnego, czerwonej kartki, no Franek tak się zgrzał tym meczem, że, że już później nie patrzył na zegarek i wydawało mu się, że jest jeszcze dużo czasu do końca, kiedy Grosicki stał przy linii i ostatecznie nie wszedł, ale wydaje mi się, że ten chłopak sobie zasłużył na to, żeby, żeby dostać szansę na tym turnieju, bo ma za sobą świetny sezon klubowy. Wydaje mi się, że, że chociażby w tym spotkaniu z Łotwą był, był postacią pierwszoplanową. No, trzeba też dać drużynie czasami jakiś sygnał, jakiś impuls, że tutaj jakby te, te role nie są do końca rozdane, bo jak widzi drużyna na ławce, że jeden, drugi, trzeci gra poniżej swoich możliwości, no to każdy z nich gdzieś tam Tomek po cichu liczy, no wejdę, odmienię. Ja pamiętam taką dyskusję z, z Marcinem Żewłakowem, który jakby zupełnie inaczej opowiada o odbieraniu meczu przez rezerwowego.
No tak, bo on...
Bo Franek powiedział, że no, zawodnicy to są często przy linii, oni się rozgrzewają, nie są do końca rozgrzani, bo oglądają mecz. A Marcin Żewłakow, który świetnie sprawdzał się w roli Jokera, zawsze mówił, oglądam mecz pod takim kątem, że zaczynam szukać już słabości i wyobrażam sobie, co ja chcę zrobić i jak wykorzystać te słabości, które gdzieś tam obserwuję z ławki rezerwowych, kiedy dostanę szansę. I akurat w jego przypadku to się sprawdzało, bo ewidentnie był piłkarzem, który jak w reprezentacji zaczy- zaczynał mecz w podstawowym składzie, to mu nie szło, a jak wchodził na te dwadzieścia trzydzieści minut, to, to zawsze coś reprezentacji dawał.
Nie zawodził nigdy. Gdzieś tam zawsze albo strzelił, albo miał współudział przy strzeleniu bramki.
Słuchaj, no zostało mu to do teraz, bo ma, ma, ma facet ponad trzydzieści lat i w Bełchatowie właściwie podobnie jest, wchodzi jako joker i, i wali te bramki nawet przy Łazienkowskiej.